Obecnie prace prowadzone są jednocześnie na ulicy Rojnej, a także fragmencie Traktorowej. U zbiegu tych ulic budowane jest pierwsze i na razie jedyne w Łodzi rondo turbinowe.
Jest to taki rodzaj ronda, który prowadzi kierowcę cały czas jednym śladem. Jest to najbardziej efektywny rodzaj ronda, który zwiększa przepustowość do 4,5 tysiąca nawet pojazdów w ciągu godziny.
Według przedstawicieli Zarządu Dróg i Transportu żadnych opóźnień na terenie budowy nie ma, wręcz przeciwnie.
Ulica Traktorowa będzie przejezdna już od 1 września w obu kierunkach. Całość inwestycji zakończona jest 31 października, aczkolwiek mam nadzieję, że wykonawca zrobi niespodziankę i możliwe ten termin będzie szybszy.
Od wczoraj drogowcy przenieśli się na wschodnią nitkę ulicy Traktorowej.
Tutaj dużych zmian dla kierowców nie ma. Ruch odbywa się w tej chwili po części zachodniej tego skrzyżowania, które już zostało wybudowane. Część wschodnia skrzyżowania, tutaj wchodzą dopiero ekipy i będą prowadziły pracę.
Dotychczasowe objazdy komunikacji miejskiej pozostają bez zmian.